Poznaj sekret prawdziwego mężczyzny. Nie urodził się z nim, on go sobie sam stworzył. To nie jest żadna magia, nie testosteron, nie geny. To rytuał, który spala słabość i rozbudza potęgę, bo prawdziwy mężczyzna to nie ktoś, kto po prostu istnieje. On codziennie wstaje, by świat dowiedział się, że istnieje na jego warunkach, nie czeka na pozwolenie, nie prosi o zgodę, on przejmuje kontrolę i dyktuje zasady. Budzik dzwoni o 4:30 rano, tak, dobrze słyszysz, nie jest to błąd, prawdziwy mężczyzna nie pozwala, by świat zaczął bez niego. Nie ma miejsca na drzemki czy marudzenie. 50 pompek na gołej podłodze to dopiero rozgrzewka. Woda z cytryną? To nie napój, to eliksir niepokonanych, który wypala słabość z ciała. Kawa? Zapomnij o niej. Prawdziwy mężczyzna żyje na czystej esencji woli i determinacji. Jeśli myślisz, że to przesada, to znaczy, że jeszcze nie wstałeś z kanapy. Owsianka i płatki? To pożywienie dla dzieci i tych, co boją się męskości. Prawdziwy mężczyzna zaczyna dzień od jaj. Nie dlatego, że są tanie, ale dlatego, że symbolizują życie i siłę. Zielony koktajl z jarmużu? Może dla tych, co chcą udawać, że są inni, że mają klasę. Prawdziwy mężczyzna wrzuca do siebie mięso. I to nie byle jakie, ale prawdziwą bombę energii, bo ciało to świątynia wojownika, a jeśli masz problem z tym, co jesz, to znaczy, że masz problem. Nie ma mowy o spacerku po parku czy półśrodkach. 100 pompek? To rozgrzewka, a nie wyzwanie. 200 przysiadów? Proszę bardzo, nie masz sprzętu? Żaden problem, prawdziwy mężczyzna udaje, że trzyma sztangę, a świat udaje, że nie słyszy jego sapania. Trening to nie hobby, to obowiązek wobec samego siebie i wszystkich, którzy na niego liczą, bo prawdziwy mężczyzna nie ćwiczy dla zabawy. On buduje swoją legendę z potu, bólu i niezłomnej determinacji. A jeśli twoim największym wysiłkiem jest wstanie z kanapy, to już jesteś o krok dalej niż ci, co leżą. Prawdziwy mężczyzna nie czeka, aż telefon zadzwoni. To telefon czeka na niego, nie odpowiada na maile, bo to inni się dostosowują do jego planu. Jego biuro to arena, a każde spotkanie to bitwa o wpływy i władzę. Nie negocjuje, nie prosi, on narzuca warunki, bo przestrzeń, w której się porusza, jest jego terytorium, jest tam, gdzie zapadają decyzje i nikt nie śmie mu przeszkadzać. Dominacja to nie stan umysłu, to sposób życia i oddychania. Kolejny posiłek prawdziwego wojownika to stek z najwyższej jakości mięsa. Jeśli nie jesteś w stanie sam upolować swojego pożywienia, przynajmniej kup stek z wagyu, bo prawdziwy mężczyzna nie żre byle czego. On konsumuje tylko to, co warte jest jego siły i czasu. To nie tylko jedzenie, to manifestacja potęgi i jakości życia.
Popołudnie to moment, gdy większość zwalnia tempo, a prawdziwy mężczyzna dopiero zaczyna grać na najwyższych obrotach. Nie ma miejsca na półśrodki, gadki czy scrollowanie bez sensu. Tu się buduje imperia, podejmuje decyzje, które zmieniają losy. Każdy ruch to cios, który nie zostawia złudzeń, kto tu jest królem. Prawdziwy mężczyzna nie czeka na okazję. On ją tworzy i zgasi konkurencję, bo świat nie da ci nic za darmo, trzeba po to sięgnąć i nie puścić. Wieczorna kąpiel? Olejki eteryczne? Monolog przed lustrem? Tak, ale to nie relaks, to przygotowanie do kolejnej bitwy. Kartka i długopis to narzędzia wojownika, na których rodzą się plany podboju świata lub przynajmniej podboju kolejnego dnia. Bo prawdziwy mężczyzna wie, legenda nie rodzi się z przypadku, a z przemyślanych decyzji i konsekwencji. Tak wygląda dzień prawdziwego mężczyzny. Nie ma tam miejsca na wymówki, półśrodki czy litość dla samego siebie. Tu nie ma czasu na zastanawianie się, czy się da, jest tylko pytanie, jak zdominować każdy kawałek swojej rzeczywistości. To ciągła walka o swoje miejsce, o respekt, o władzę nad własnym życiem i nad tym, co dla innych wydaje się nieosiągalne, bo prawdziwy mężczyzna nie pyta, czy da radę, on pyta, co muszę zrobić, żeby wygrać. Nie zna słowa porażka, bo każde potknięcie jest dla niego tylko kolejnym krokiem na szczyt. A jeśli myślisz, że to przesada, to znaczy, że jeszcze nie zrozumiałeś, co naprawdę oznacza być prawdziwym mężczyzną. Bo prawdziwy mężczyzna nie rodzi się gotowy. On staje się legendą każdego dnia, każdym oddechem, każdym ruchem, każdą decyzją. I jeśli nie jesteś gotów na tę cenę, lepiej zostań tam, gdzie jest bezpiecznie. Prawdziwe życie czeka na tych, którzy mają odwagę sięgnąć po więcej.